Dziś, 2 września, poza inauguracją nowego roku szkolnego, krakowskich uczniów czeka również otwarcie hali sportowej, w ramach której zostanie rozegrany mecz pomiędzy zespołami AGH 100RK AZS Kraków oraz Hutnik UKS Dobry Wynik. Na relację zaprasza Piotr Musiałek, siatkarski portal.pl.
Adam Szyla. Numer 2, Kuba Kosiek. Numer 9, kapitan Patryk Łaba. Numer 10, Krzysztof Terek. Numer 1, Patryk Akala. Numer 17, Szumilewicz Grzegorz. Trenerem drużyny AZS Stork AGH Kraków jest pan Jacek Litwin, drugim trenerem Krystian Bława, koordynatorem Wojciech Kasza. Proszę Państwa, a teraz drużyna Hutnik Dobry Wynik Kraków. Tomek Ogarek, wielkie brawa. Sebastian Grymek. I kolejny numer 13, Andrzejewski Karol. Numer 4, kapitan Kołek Kamil. Numer 11, Kula Marcin. Numer 8, Samborski Paweł. Przywitanie obydwu zespołów i za chwilkę, proszę Państwa, wielkie wydarzenie siatkarskie, które uświetni dzisiejszy dzień.
Razem ze mną kapitan AGH 100RK AZS Kraków, Patryk Łaba. Gratuluję przede wszystkim zwycięstwa, ale chyba nie wynik był dzisiaj najważniejszy.
Tak, dziękuję przede wszystkim. No, nie chodziło o wynik na pewno. Pilnowaliśmy naszych założeń taktycznych i pewnych zagrań, które mamy realizować w trakcie sezonu i to było ważne. No i też dla kibiców graliśmy, żeby mogli nas zobaczyć jak w małych derbach Krakowa, takich nieoficjalnych. No bo w sezonie chyba nie będziemy mieli okazji się zmierzyć, także to była fajna okazja, żeby zobaczyć dwie krakowskie drużyny na parkiecie przeciwko sobie.
Dużo obciążenia na treningach, na siłowni, bo widać, że jeszcze tej świeżości u Was brakuje.
No tak, jesteśmy w trakcie ciężkiej siłowni. My mamy ją 3 razy w tygodniu, trenujemy 2 razy dziennie po około 3 godziny, także no, obciążenia są duże, no ale tak to jest w okresie przygotowawczym, szczególnie, że jesteśmy beniaminkiem, musimy zacząć wygrywać i grać na maksa już od pierwszego meczu. Nie możemy sobie tam pozwolić na jakieś przygotowania jeszcze we wrześniu, tylko w październiku, przepraszam, w październiku musimy już grać na maksa.
Jeszcze pytanko odnośnie nowych zawodników. Dobrze się wkomponowali do zespołu?
Jasne, dogadujemy się świetnie. Atmosfera jest bardzo dobra, mieliśmy małe spotkanie integracyjne i układa nam się wszystko jak należy, także na to na pewno narzekać nie możemy. I no miejmy nadzieję, że to przełoży się na dobrą atmosferę na boisku. Zresztą chyba widać, że jak gramy, to coraz lepiej się rozumiemy i jest coraz mniej takich niepewnych sytuacji.
I w tym momencie, proszę Państwa, po tym pięknym bloku zwycięstwo drużyny AGH 100RK AZS Kraków 3-2.